Dobra, 3, 2, 1, 0, start, od razu, nie czekamy. Siemanko, witam serdecznie, Jagoda z Poznania się kłania. Jesteśmy, zaraz, zaraz, jesteśmy na wydarzeniu. No, już jesteśmy, już się rozkładamy, już jakby mamy chwilę w sumie opóźnienia, ale was też jeszcze licznie nie przybyło. Zatem pokażemy wam może całą trasę. Tu już się rozpoczynają pierwsze zabawy, tu mamy kibelek. Jesteśmy typowo od ulicy, zresztą to już wam pokazywaliśmy. Tutaj będzie polana do zabawy, znaczy już jest. <laughs> I do konkursów, i do tańczenia. Tu jest ta wartostrada nasza. Stamtąd możecie przyjechać, stamtąd możecie przyjechać. Wartostrada. Tu się kończy Wartostrada, także jesteśmy na końcu Wartostrady w razie co. Biwak miejski. No i idziemy na wydarzenie całe. Przecież wiecznie trwać. Ten reżim też nie będzie wiecznie trwał. Tutaj mamy, słuchajcie, gadżety dla dzieciaków, chlitarg tak zwany, za co łaskę. Możecie kupić sobie różne fajne rzeczy do domku. No świetnie, że masz tą gierkę, pewnie, że tak. Tutaj, słuchajcie, mamy drewno na opał, do ogniska. Siedzą pierwsi ludzie, już zainteresowani, którzy zeszli z trasy. Mamy ognisko. Muza akurat przestała grać. Słuchajcie, tutaj będzie punkt informacyjny. O, mamy to. Tutaj są punkt gastronomiczny. Tu jest cała wiara Poznania. Nie do pokonania. Tutaj też. O, tu jest pani od tańczenia.
Idylla to system modułowy z kolekcji Gala Collezione.
Jest Bartuś. Jest rodzina pana prezydenta.
Jest to system, który możemy konfigurować w trakcie użytkowania.
Jest pani prezydentowa też. Pomacha pani prezydentowa, jest.
Każda bryła w systemie dookoła otapicerowana jest tkaniną korpusową, dzięki czemu może zamykać układ.
Tutaj mamy scenę całą, na którą każdego serdecznie zapraszamy. Już włączamy coś innego.
Idylla to przede wszystkim znakomity mebel do wypoczynku.
Co to tam tak schował tej?
Szerokie i głębokie siedziska, miękkie poduszki oparciowe oraz uzupełniające poduszki podnerczowe zapewniają niesamowity komfort.
Czekajcie sekundę, bo tutaj mamy tą. O, gitara, dzięki. Tak leży.
Idylla ma bardzo prostą i minimalistyczną linię. Gładkie siedziska oraz poduszki oparciowe sprawiają, że jest to mebel, który znakomicie odnajdzie się w każdym wnętrzu.
No nie idzie. Dobra, mniej więcej wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy jeszcze złoża wody i kiełbachę na ognicho. Tam będzie zbieranie ziół w tamtą stronę.
Mebel dostępny jest wyłącznie w tkaninie.
W zarąbistym miejscu. Na szybciutko pokażemy.
Także kto może, niech się wbija. Kto chce. Tutaj będziemy puszczać wianki, a tam dalej będziemy zbierać zioła. Wianki będziemy puszczać do rzeki głównej, która wbija się do Warty. O właśnie tak. Jesteśmy już zaaferowani tym całą organizacją. Także agregacik jedzie ładnie, już słychać. Tutaj macie tak to od kuchni. No i jedzie do nas telewizja WTK już. Tam widać.
Tam starcze tej!
Zatem słuchajcie, wbijajcie śmiało, to my jesteśmy Polska. Przyjechał Wrocław, przyjechała Warszawa. Witamy Was serdecznie. Nawet pies, słuchajcie, jest z Warszawy. Rasowy warszawiak. Także trzymajcie się, wbijajcie się. Witamy telewizję WTK. No i co? Słuchajcie, kochani, czekamy.
Będzie promocja kolejna.
O, jest pan prezydent też. Panie prezydencie. Jest pan prezydent.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Witamy. I kończymy tymczasem. Będziemy jeszcze oczywiście się do was odzywać. Trzymajcie się. Hej.